Czuwaj, jestem instruktorką z Lwowa, z trzeciej LDH Kresowa Łąka.
Skąd przyjechaliście i jak wygląda pielęgnowanie harcerskich tradycji właśnie w tym kraju?
W Lwowie mamy naprawdę, przez to, że Lwów jest kolebką, tak jak powiedzieć, harcerstwa, mamy bardzo dużo ciekawych tradycji i jest tak, że wszyscy na przykład druhny z naszej Kresowej Łąki wyszywają sobie kwiatuszki. Kiedyś wyszywały na chustach wszystkie kwiatuszki właśnie polne. Przez to, że właśnie kresy to jest charakterystyczne, są charakterystyczne dla polskich kwiatów, takich polowych jak na przykład maki albo niezapominajki. To każdy z tych zastępów po prostu ma cechy tych kwiatów. Na przykład jak niezapominajki są nierozłączne, tak nasze harcerki staramy się przyłączyć do tego, po prostu wyjaśniać, żeby byli z grupką, że są rodziną, że są naprawdę jedne dla siebie stworzone i że są przyjaciółmi, są razem.
Co dla twojej grupy właśnie harcerek i harcerzy znaczy udział na zlocie tutaj w Polsce i jaki element tego zlotu najbardziej wam się podoba?
Powiem tak, że dla naszych dziewczyn i chłopaków, bo też przyjechały chłopacy z nami, bardzo ważna jest integracja, naprawdę. To, że poznajemy nowych ludzi, spotykamy tych, którzy już znamy, bo bardzo dużo osób przyjeżdżało do nas na obozy i najbardziej słyszałam pozytywnych rzeczy o tym, że ktoś spotkał jakiegoś druha, ktoś spotkał jakiegoś przyjaciela i to jest super, bo to jest to, że my przyjeżdżamy, pamiętamy o tym, że kiedyś się spotykaliśmy i nie zapominamy tego. Naprawdę to istnieje w nas cały czas, to, że jesteśmy całym gronem i się łączymy w tym zlocie razem. I co się może na pewno najbardziej zapamiętało, no to dla mnie osobiście to dzisiejszy bieg, bo był dosyć trudny, ale wszystkie, wszystkie druhny biegły jak jedna, nawet chora, nie chora, chcieli biec i mam nadzieję, że się udało im.
A czego ciebie i twoje druhny nauczyło harcerstwo?
Harcerstwo to jest pewna łączność pomiędzy narodami, łączność pomiędzy ludźmi. Ja myślę, że najwięcej chyba się zdarza tak, że oprócz tego, że my pielęgnujemy nasze tradycje i pamiętamy o tym, że jesteśmy Polakami i że czujemy się Polakami, jesteśmy nimi, to też uczymy tego, że jest nas dużo. Jest bardzo dużo osób, którzy są po prostu połączone z nami duchem. I dlatego bardzo się cieszymy, jak możemy przyjechać w to miejsce i taka tradycja, która cały czas jest w tym harcerstwie, to jest niesamowite. To uczucie, ta energia, która tu pływa wszędzie, to jest no, po prostu niemożliwe do przekazania tak słowami. Dzięki.